Co? Wojsko!
Sharikan! Du, du.
O nie, o nie, termozjady jadą!
Sharikan!
Chować jedzenie szybko!
Du, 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 du.
Chowaj jedzenie. Nie mamy, nie mam jedzenia, nie mam jedzenia.
Proszę otworzyć. Halo, policja, proszę otworzyć.
O, Jesus Christ, znowu to ten.
Sharikan, Sharikan, Sharikan.
Co znowu?
Cześć.
Idź mi stąd! Już, już cię tu nie ma! Ja nie prowadzę serwisu samochodowego, nie naprawiamy samochodzików, słyszysz?
Uhu. Przyszedłem na pizzę.
Ja, jaką, ja, e, o czym ty mówisz teraz? Ja o niczym nie wiem.
Słyszałem.
A nie, bo ja obrazek... So- Widzisz tam ten obrazek z bananem? Ja go, wiesz, wbijałem gwoździe. Oj, przepraszam.
Ła, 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 ła.
Chcia, chciałem ci zademonstrować, jak się wbija gwoździe.
O, dzięki.
Właśnie tak robiłem z tym obrazkiem, nie? I tak go ciach, ciach i go przybiłem sobie.
Ale mówiłeś o pizzy.
Nie, mówiłem, że nowy obrazek jak kupię sobie, to będzie pizza kolejna.
A, dobra, słuchaj, Sharikan.
No. Co się stało? Co się stało?
Skoro pizzy nie ma, to w ogóle czym...
Wyprowadzasz się z domu w końcu? Już jesteś na tyle samodzielny, że możesz się wyprowadzić i mogę sam zamieszkać w tym domu. O, wiesz, w końcu na to się doczekałem.
Nie, jesteś za młody dalej.
O, tu są drzwi. Tu są drzwi. Co, jak to za młody?
Tak, tak, nim jechać. Czemu ty masz czapkę Mikołaja?
Bo ja się dopiero obudziłem, taka libacja była <laughs> ostatnio gruba na te święta.
<laughs> Dobrze, rozumiem.
Znaczy, że mleko piliśmy. Całą noc piliśmy mleko.
Cała butla, tak. W ogóle ładnie zaparkowałem?
Cała butla była. Świetnie. Co, co cię do mnie sprowadza?
Dobra, słuchaj, właśnie, o co mnie wprowadza do ciebie?
Oprócz tego, że banan mi przyniosłeś?
A nie, to wziąłem, to twój banan.
Banana mi przyniosłeś? A ja, wziąłeś mi mojego banana na pewno.
W końcu mieszkam, mieszkam u ciebie w piwnicy i właśnie to chodzi o to, że zabieram cię dziś do Narni. Pomyślałem sobie, że odwdzięczę ci się za ten kawałek podłogi, bo mój jest ten kawałek podłogi.
Jak to... Jak to do Narni? Powiedz mi, znowu chcesz... Znowu chcesz wciągać mąkę Basie i znowu chcesz trafić do Narni?
Nie, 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 nie.
Ostatnio raz to się źle skończyło. Ja wylądowałem w piekarniku, a ty w mikrofali.
Nie, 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 nie.
I, i zatrzasnęliśmy się od środka i nie mogliśmy wyjść. Całe szczęście ktoś nas usłyszał.
Słuchaj.
Bo się zaczęliśmy przypiekać.
Nie, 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 nie.
Co?
To ja nie pamiętam tamtego. Było dużo mąki. Nie, to słuchaj, po, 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 powiem ci tak.
O.
Dziś idziemy wzwyż naszej kariery. Widzowie, super ważne ogłoszenie. Eneba to nowy rynek z grami, gdzie znajdziecie ponad dwadzieścia pięć tysięcy tytułów. Prócz samych gier macie doładowania do najróżniejszych gier, Xboxa, PlayStation, Nintendo, jak i również różne programy. Zdecydowanie jeśli chcesz zaoszczędzić swoje pieniążki, to Eneba zagwarantuje ci najgorętsze promocje i oferty. A dzięki Trustpilot masz sto procent szans, że dostaniesz swoją grę. Również jest niesamowity support, który działa dwadzieścia cztery godziny siedem dni w tygodniu. Oczywiście nie kupujesz tutaj gier tylko na Steamie, możesz na inne platformy również, w sumie to na każdą. Więc link masz w opisie, zajrzyj na super promocję, a my wracamy do filmu.
Wzwyż!
My upadamy.
No i właśnie dlatego musimy <laughs> wejść wyżej.
<laughs> A co? Słuchaj, słuchaj, ty próbowałeś już robić, sprzedawać te gorące hot mamuśki, tak to nazwałeś, tą swoją biznes pracę z tymi gazetami, nie wypaliło to.
Tak?
Ja sprzedawałem komputery, tylko sobie kupiłem.
No chyba też nie wypaliło.
To tylko ja kupiłem ten komputer. Ja, jednak nikogo nie stać. Kryzys nadszedł w Polsce, kto by się spodziewał, nikogo nie stać na gamingowe komputery. Fortnite'em, który jest za darmo. Ale ja go sprzedawałem jako pakiet dodatkowy za pięć tysięcy złotych, wiesz, bo miałem taki biznes.
No to ja się nie dziwię, że ci to nie pykło, nie? Ale dobra, to słuchaj, słuchaj.
A no, to chłyt marketingowy.
Musisz mi zaufać, musisz mi zaufać i idziemy do Narni. Chodź, ufasz mi?
Ani trochę.
Teraz musisz powiedzieć, że tak, ufam ci.
<laughs> Ani trochę.
No dobra, to super. Ła, ła, przestań, ła!
A mucha, mucha, no mówię ci, mucha siadła na tobie i chciałem ją klepnąć, no.
O, to dzięki. Ja, ja się brzydzę much. Fuj.
No, dlatego wiesz, ja też, dlatego taka była moja reakcja.
Ale a, słuchaj, stań obok mnie.
Mhm.
Odwróć się.
Mam się patrzeć gdzieś tam?
Widzisz wrota do Narni?
Nie.
Patrz w górę.
No, a, czekaj.
W górę patrz!
No, a to tak wysoko, no patrz, no to jest sufit!
Nie, nie, troszkę niżej. Nie, nie, patrz, patrz.
To jest sufit. Co?
Patrz na po pokój, pokój, gdzie jest internet.
E, tam coś jest brązowego na górze. Tam farba odchodzi z sufitu.
Tak! Nie, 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 to jest właśnie wejście do Narni.
Musimy to pomalować. Jak wejście do Narni? Na suficie? Ja pamiętam, że wejście do Narni było w szafie czyjejś. Jak ubrania się przechodziło przez nie i wtedy była Narnia. I tam spotykałeś te całe czarodziejskie, magiczne jednorożce.
Ale, ale to ty myślisz, że jest tylko jedno wejście do Narni? To jest specjalne wejście do Narni.
A jest jakieś inne? To jest dla specjalnych ludzi, specjalna Narnia, tak? Chcesz mi powiedzieć?
Tak.
A to może weź jakąś broń, co ty z bananami tam chcesz wejść? Do Narni?
No to... Dobra, czekaj.
Musimy się przygotować.
O!
Harry Potter miał różdżkę.
O!
To my miejmy pistolety jakieś.
Mam!
Paralizator, dobra rzecz. Ja z młotkiem pójdę. A powiedz, ja jakiegoś prowiantu nie... A no teraz się zastanawiam, czy tego banana.
No mam banana, słuchaj.
A masz dwie rzeczy. A gdzie ty go chowasz?
Tak. Pieluchę.
Okej, ja nie mam. Ja idę bez prowiantu, jednak nie chcę. Tylko wiesz co, bo jest taki problem. Jak teraz obserwuję, to jest to dość wysoko. Jak ty się tam chcesz niby dostać?
No i tu, słuchaj, tak jak powiedziałem.
Jakieś Mission Impossible chcesz zrobić? Jakąś drabinkę tam podstawimy.
Tak, moglibyśmy, moglibyśmy postawić tu stół na stół na stół, ale nie, słuchaj.
<gasps> Albo linę.
Tak jak powiedziałem ci, Narnia nie jedno ma wejście. I, i co powiesz na obalenie da, daddy drinka?
Idziemy od tyłu! Nie, to jest, to jest content familijny.
Ale, ale naprawdę musimy obalić to, patrz.
Nie może. A, że tak dosłownie.
Dosłownie musimy to obalić, słuchaj.
A, ja myślałem, że to będziemy, wiesz, tak. Ale to może...
Nie, nie, ale możesz wziąć na, na później, możesz wziąć na później.
Okej, no to później tu wrócę.
Wiesz, tak, tak, tak. I... E, Tatuś nie będzie zachwycony.
Ojej. Zwalę na ciebie, zwalę na ciebie.
A nie możesz!
Je, jestem starszy, jestem starszy.
Ała! A!
Cicho bądź, cicho bądź, bo ci...
A! Nie jesteś starszy.
Albo...
Właśnie nie jesteś starszy. Ja jestem starszy.
Jestem starszy i mam młotek, jestem mądrzejszy niż ty.
Nie. Wiesz co? Uciekam. Uciekam. Do Narni!
Czekaj, ale... Ale to nie wygląda jak Narnia w ogóle. Zaraz, co to jest?
Au!
Co to jest? Czekaj, bo ja umarłem. <laughs>
Jak to umarłeś? Chodź tu!
No, by, no było, o, jest ja! Okej.
O, udało ci się!
Okay.
Sharikan, witaj w Narni.
Co to jest? Zaraz. Przecież to wygląda jak Podlasie. Czemu tu tak smutno jest? Czemu tu jest tak brązowo i do dupy?
Ups.
Okno się otworzyło i zamknęło. Co ty zrobiłeś? Ty jesteś czary...
Rzuciłem paralizatorem.
Ty jesteś czarodziejem! Ty masz moc!
Nie, jestem dzieckiem.
A, ale masz moc w sobie!
O. A wiesz co? Jednak jestem czarodziejem. Patrz. Teraz masz czapkę u mnie? Teraz nie. Masz czapkę? Nie masz czapki. Masz? Nie masz. Masz?
Ty masz...
Nie masz. Masz? Nie masz.
Ciebie trzeba iść przebadać. Ja cię umówię na jakoś te...
Ale patrz!
A co to mamy? Czekaj, co to jest?
Patrz, tu jest mister Taco!
Co to kicia jest?
To jest kicia!
To jest magi... Ci... Zejdź z niego, ty z wyrolu, no od razu na kota wchodzisz, no przecież ze straną obs...
Bo on tak lubi!
pieluchą. Jak z obstraną pieluchą wchodzisz na niego?
Patrz, patrz, widzisz?
I on tego nie lubi. On mówi, krzyczy teraz do ciebie, miał, miał, zejdź ze mnie.
On nic nie krzyczy. Dobra, czekaj.
Ja to widzę w jego smutnych oczkach, zejdź z niego.
O!
Złaź z niego, już.
Zszedłem, patrz, o.
Patrz, no i teraz widzisz, A D H D się mu włączyło teraz. Coś ty narobił, ze kota już zepsułeś.
Tu musisz tym. I tu.
To jest magiczny... Ej, słuchaj, jesteśmy w Narni, tak? To jest magiczny kot.
No.
Z nim trzeba mówić magicznie.
Dlatego tak podskakuje. Kocie!
Albo chce, żeby mu włączyć telewizor.
Czekaj, o, o. Udało się?
On chce, żeby mu uruchomić Dadio.
O! Nie, ale patrz. Do not plug in.
No to co to znaczy?
Yy, włączyć do prądu.
No, <laughs> no właśnie o tym mówię, bo to jest magiczny telewizor. A kotek chce pooglądać.
Ty.
On już...
Mam, czekaj, mam tą.
Wtyczkę, to musisz dziurkę znaleźć.
Plu, pluczka.
Tylko nie byle jaką dziurkę, to musi być...
E, e, wiesz, wiesz co?
Ale, ale nie zepsuj tego telewizora.
No właśnie, kurde.
<laughs> Czekaj, wapnę, wapnę go.
O, czekaj, ja, ja wiem, ja wiem.
Ty wiesz, co ty bananem go chcesz uruchomić?
Ja wiem.
To tak nie działa.
Czekaj.
Wow, no i co teraz?
Dobra.
Co ty zrobiłeś?
Ja jestem silny.
Nie jesteś?
Jestem, patrz.
Co, co jest? Ale, no dobra, ty tam jesteś, a telewizor jest tutaj. Co ty robisz?
Co? Tu jest telewizor.
Co tu jest niewidzialna ściana? Co tu się...
Tu, tu jest telewizor.
Co ty gadasz? Jak ty go niby podniosłeś?
No.
A już zepsułeś go totalnie.
O! Nie, nie, on tutaj jest.
Aha, okej, to mi go podłącz.
E, chciałbym, ale wiesz co? Wtyczka się wzięła w...
<laughs>
Wnarniowała w podłogę.
Ej, ale tu jest jeszcze ten!
Czekaj. Dam radę.
O, patrz! Mam!
Projektor! Może to odpuścimy kotkowi.
Hmm.
Będziemy mu odpalali jakieś bajki.
To, to, to ja idę po kota.
Nie, ty mi po drabinę skocz. Gdzie to ja mam włączyć? Patrz, gdzie to jest.
No to podskocz.
No jak mam tam podskoczyć? No przecież to jest za wysoko, no.
No jesteś duży.
Nie jestem duży, mam ile? trzydzieści centymetrów? No może czterdzieści.
No to czekaj, wezmę o obrazy ci przesunę.
Masz ty.
To czekaj.
Odnajdź tą tyczkę! Wrzuciłeś ją pod tekstury, jak ja mam teraz włączyć ten telewizor?
Cze- czekaj, tą skrzynię. Tą skrzy... Nie mogę, jest za ciężka. Mm.
Ej, tu jest kluczyk.
Mm. Pomóż mi ją przesunąć.
Musimy użyć złotego... Ej, ciii.
Mm.
Ja... Ej, ej! O, przestaniesz robić z siebie debila.
O co ci chodzi?
Ej, musimy zamówić na Daddy Marcie złoty kluczyk, żeby móc otworzyć tą skrzynię. Do tego był nam potrzebny ten złoty klucz.
Mm.
Tylko że najpierw musimy włączyć router, a potem musimy to zamówić i musimy mieć pieniądze, więc musisz się najpierw zatrudnić, bo nie ma, jesteś bezrobotny, ale możemy starać się o zasiłek, bo jesteś w sumie dzieciakiem e, i wtedy pięćset plus dostaniemy, na który przewalimy na mleko tak naprawdę i na zabawki.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, mam pomysł. To
Ej, powiedz mi, czy ten Batman też lata u ciebie w miejscu?
nie topesz. Tak, lata, no. A ty nie... Nie, nie lata w miejscu, on lata sobie normalnie.
A, to u mnie on lata w miejscu.
Okej, co to jest?
I, i chciałem go upolować.
Kompas! A może ten kompas pokazuje nam, gdzie znajduje się skarb?
<gasps> Złapałem!
Ty mnie nie słuchasz, ja tu mówię o skarbie jakimś fajnym, a ty nie topyrka łapiesz.
A ja złapałem Batmana.
Ech, tylko go nie jedz, bo potem zachorujesz.
Batman! <gasps>
No i mówiłem. No i skrzydło!
Jestem Batmanem!
Nie, jesteś debilem, nie Batmanem!
Ja wiem! Teraz mogę podłączyć ten projektor!
Bo masz skrzydła...
Tak!
Czekaj, czekaj.
Bo potrafię latać! Ja latam!
Czekaj, to, to ma...
Ja gadam!
To ma sens. A wolałbym, żebyś akurat nie gadał. <laughs> Trochę mniej gadał.
A, a.
No i...
Tak, udało się, tak!
Ło! Kicia! Kicia pa! Mamy...
To jest pierwszy dzień, kiedy nasz ojciec znalazł w piekarniku.
Przecież tu się nic nie wyświetla totalnie, jest czarny ekran. O czym ty mówisz?
A, to twoja chor...
To tobie się coś wyś...
To twoje, twoja to są...
Tobie się coś wyświetla?
Tak, to są nasze pierwsze chwile z ojcem.
Montażysta, proszę, dodaj mi tu jakieś obrazki śmieszne, kotki albo coś.
Twoja choroba postępuje.
Użyj wyobraźni, Sharikan! Użyj wyobraźni!
A widzisz to?
<gasps> Jo, ty masz laserowy! Ty, ty jesteś tym!
Ziu! E.
Ała, weź mi nie świeć po oczach, bo mnie trafiłeś.
Ojej, przepraszam, nie wiedziałem, że ten, nie, nie chciałem.
Ała!
Czekaj.
Jestem ślepy przez ciebie.
Nie, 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 spokojnie, to dla ciebie.
Już do końca życia.
To, to dla ciebie, proszę.
Ja jestem jak ten Darth Vader cały. To jest moja ta broń laserowa. On miał takie, to się miecz świetlny nazywało. Pa! I teraz mogę piu, piu, piu. Pa, teraz po tobie.
A, a, o Jezu!
Miu.
O nie, przestałem być Batmanem.
<laughs> Ej, wyłączyłem ci. Mój laser ma zarąbistą moc. On potrafi wyłączać Batmobila.
Akurat zjadłem, zjadłem pigułki w tym samym czasie.
A kotkowi jak poświecę? A czemu kotek nie reaguje?
Nie świeć po kotkowi! Kotek...
No ale kotek powinien się zainteresować, przecież to jest zabawka dla kotka, nie?
A czekaj.
On powinien za tym gonić.
Halo, kotek! Wstawa!
On się zepsuł się.
Ty, kot, kotek umarł chyba.
Z zabiłeś kotka. <laughs> Jak?
A nie, dobra, patrz, żyje!
No i co? Reaguje?
Nie.
Kitek! Kitek!
Totalnie, totalnie nie reaguje.
Laserek!
O, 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 chwila, nie mogę go utrzymać!
E, on jest... Co się dzieje?
A! Goni za tym laserem!
Co jest? Co? Przecież go wyłączyłem, nic nie świecę nawet. Za czym on goni teraz?
U mnie, u mnie przed chwilą lat, świecił się ten laser.
Aha.
A! Zestrzelił mnie!
<laughs> Target wyeliminowany.
Jestem ślepy, jeszcze przez...
Piu!
Oła, ja nie mogę nic zrobić teraz.
Przepraszam. Oj, tam nie możesz nic zrobić. Musimy telewizor włączyć. Włącz mi telewizor. Musimy go zasilić jakoś.
Musimy... Potrzebujemy nowego telewizora.
Nie weźmiemy go na górę.
Albo wiem, poczekaj.
Nie, czekaj.
Ja go wezmę na dół.
Patrz, tu trzeba... Trzeba to otworzyć i tu gdzieś będzie wtyczka wy, wy, wylatywała. Ej, chyba znalazłem. Patrz, w pokoju u starego pleśń się wzięła i zrobiła. A nie, to jest choinka.
Co? Ała, ała. Dobra.
Pleśń mu z dachu wyrasta.
Jaka pleśń?
No pleśń.
Gdzie?
Ej, no chodź do spokoju starego, zejdź po schodach.
No jestem.
Jak jesteś?
Jestem obok ciebie.
A tu! Patrz, bo tu jest wtyczka. Bogu, widzisz ją?
Tam na suficie?
No, a co innego to może być?
No takie czarne coś, ale nie wiem czy wtyczka.
No, bo tu jest pleśń, no popatrz, zielone takie coś rośnie na środku. Mówiłem, żeby wietrzył częściej tutaj sobie, to mnie nie słuchał.
O ty, faktycznie, ale słuchaj, mam telewizor.
No. Gdzie? A ten?
Tu, czekaj.
A ten nie działa chyba. To jest dla picu kupiony taki, wiesz.
Te... Nie, ten telewizor, ten duży.
A, a, bo ty go nosisz, tylko ja tego nie widzę.
Ta, patrz, tu jest.
Spoko.
A, to ty go nie widzisz, że on tu jest, że stoję na nim.
Ja, ja go mam na strychu, ale jak go włączysz, to pewnie nie będę go widział. Ale możesz włączyć. Pójdę na strych zobaczyć, czy u mnie będzie widać.
Ale, ale wiesz, jaki jest problem?
<laughs>
Nie.
No, nie ma wtyczki.
Wtycz, wtyczka wpadła w podłogę, tutaj też.
Nie.
Mój...
Idziemy, zamówimy. Ej, zamówimy rzeczy. Ty zamówisz telewizor, a ja zamówię...
A może, słuchaj, prześpijmy się z tym i... I po drzemce wrócimy na ten strych.
A, kotka zepsułeś! Dlaczego? Dlaczego mi kotka zepsułeś?
Bo to tylko mister Taco.
mister Taco. Włącz, o.
Lecę!
Dobra, i teraz ciii.
Wow, wow!
Udajemy, że ten kotek, on pilnuje tego skarbu tutaj, rozumiesz? On jest taką wielką bestią, która nas pożre.
Dobra.
Jakby nie będziemy głowa, cicho.
Czekaj, odwracam jego uwagę.
Uwaga.
I co, działa?
Zjadłem ten kluczyk.
Nie mogę, no jesteś jak...
Ale zamówiłem drugi. Biegnij po drugi kluczyk. Chodź jak szybko.
Nie ma czasu!
Tędy zejdziesz. Tędy zjedziesz szybciej.
Nie ma czasu, trzeba przy...
Ratuj nas.
Czy widzisz, że przesuwam telewizor?
Nie dotykaj nawet, kurde, tego telewizora, bo go zbugujesz znowu.
Nie zbuguję! Niosę go!
Ja chwycę, ja chwycę za wtyczkę, a ty...
O, dobrze! Gdzie ty idziesz?
Nie zbuguje się wtedy wtyczka. Gdzie ty idziesz?
No to do wtyczki.
Nieś go.
A poczekaj, bo...
No i znowu już zbugowałeś.
O, idę, dobra.
Gdzie? A ja ciągnę ten te...
No tu, do wtyczki!
O, ja ciągnę. Przecież stoisz w miejscu.
Dobra. O, jest, dropnąłem go.
Nie oddychaj. Musisz poczekać trochę, bo musi mi się zregenerować stamina. Ale nie oddychaj. Gówno mnie to interesuje. <laughs>
Potrzebuję powietrza.
Cicho, cicho. No i dupa. Plan się nie powiódł. Podejście numer dwa. Podejście numer trzy. Podejście numer cztery. No wsadzić to tam jest ciężko mi. Muszę przepchnąć ten. A ty dalej nie oddychasz? No bardzo dobrze. Pomóż mi przepchnąć ten telewizor. Chodź tu.
Jak?
Chodź z tej strony, stań i pchaj ze mną.
Pcham.
O! O, o, dobra, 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 dobra.
Wszedłem w niego.
Stój, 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 stój. Już nie pchaj, nie pchaj. Tyle popchałeś, jest dobrze. O, jest!
Ło!
O!
Stałem się rodzynką.
Wiedziałem, że oglądanie telewizji polskiej może się źle skończyć.
Zepsułeś, zepsułeś telewizor. Jak się czujesz?
No, bardzo dobrze.
Sandra teraz nie przyjdzie do nas i się z nami nie pobawi.
Jaka Sandra? Ale mam bananka, który tu leżał już przez trzy godziny.
To mój. To mój.
A, o, to...
Ty. No nie przesadzaj.
To ten z bielu.
Pobawmy się w wikingów.
Słuchaj. W żadnych wikingów się nie bawimy. Idę po ten drugi klucz. Poczekaj tu na mnie. Dobra, wielki krwiożerczy kocie.
Przecież to się źle skończy.
Musisz... <laughs> Ja go szybko popikala. To jest filar podtrzymujący dach, Hasiek. To nie jestem ja, aż taki brzydki nie jestem. Znaczy chciałbym być taki wysoki i taki mm, porządnie zbudowany, ale to jest filar.
Uznam, że tu jesteś.
Słysz?
Robisz helikopter z kotem e, w powietrzu w salonie.
Okej.
O, jesteś! A twoja czapka jest helikopterem.
O, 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 co to jest?
Co? Co?
Jak to jest?
Tu jest jakieś... Wow, wow!
To jest... Co się dzieje? Co to jest?
Ty obs obsrałeś wszystko! Jesteś zielony!
Bo dostałem sraczki!
Sharikan!
To jest klątwa! To jest jakaś klątwa!
To jest bongos! Teraz ja.
Jaki, jaki bongos? To jest klątwa na tym jest. Co ty robisz?
Zesrałem, zżygałem się! A!